Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem i tak dług oddać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili, poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie. Ciekawa jest, moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia, zwłaszcza jej początek, kiedy prostolinijny Piotr przychodzi do Jezusa i taki przekonany, że wpadł na genialny pomysł, pyta Jezusa: Panie, czy mam przebaczyć aż 7 razy? Wydawało mu się to takie w ogóle wyjątkowe, że jak 7 razy przebaczy, jakby Pana Boga za nogę złapał. A Jezus, ja to widzę oczami wyobraźni, uśmiecha się, kręci głową i mówi: nie, Piotrze, nie mówię ci 7 razy, ależ 77 razy. I myślę, moi drodzy, że Piotr się wtedy zdziwił. Warżeczka mu pewnie opadła w dół i tak sobie myślał, co ten Jezus mówi. A Jezus mu powiedział wprost. Bo, moi drodzy, siódemka w Piśmie Świętym oznacza doskonałość. Kiedy jest więc mowa o 77 razach, to tak jakby było powiedziane, że masz przebaczać w nieskończoność. Nie liczyć tego. Być wspaniałomyślnym.
Ale chcę, moi drodzy, żebyśmy dzisiaj rozpoczęli to rozważanie od słów, które pięknie wyśpiewaliśmy. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie, w refrenie psalmu. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie. Proste wołanie do Boga. W jakim celu, chciałoby się zapytać? Bo potrzebujemy Jego miłosierdzia, które może i chce nas zbawić. W podobny sposób wołał ten, w którym liczni widzą doskonały wzór żalu za grzechy, choć w ciągu całego swojego życia był złodziejem. Wspomina go święty Łukasz w swojej Ewangelii, określając greckim słowem, które w języku polskim tłumaczy się jako czyniący źle, złośliwy, wyrządzający krzywdę, łotrowski, słowem łotr. Święty Dyzma, czasem zwany Titusem lub po prostu dobrym łotrem. Jest kimś, kto pokazuje, że nawet po ludzku przegrane życie można zakończyć w najlepszy z możliwych sposobów, prosząc Jezusa o przebaczenie i łaskę zbawienia. Święty Dyzma pokazuje, że na szczere nawrócenie nigdy nie jest za późno. Choć warto pamiętać, aby nie odkładać nawrócenia na później, na tak zwane przysłowiowe jutro. Bo, moi drodzy, nikt z nas nie wie, czy to jutro będzie. Bo kto z nas może dzisiaj zagwarantować, że jak wieczorem zamknie oczy, to rano je otworzy. Wiemy doskonale, że zdarza się tak, że ktoś słodko w śnie zasypia na dłużej niż na jedną noc, czasami na wieczność. Dobry Łotr, czyli święty Dyzma, którego wspomnienie w liturgii przypada dokładnie w tym tygodniu, w sobotę, jest jedną z centralnych postaci ukazujących bezmiar Bożego miłosierdzia. Ale jak mawiał święty Augustyn, Bóg nie zbawi nas bez nas. Bóg nas kocha i to prawda. Dał swego Syna, aby nas zbawił przez śmierć krzyżową i to prawda. Ale na siłę do nieba nas nie wciągnie. Choć trzeba to podkreślić, ciągle o nas walczy. Moi drodzy, przypomina mi się tutaj niezwykłe miejsce w Pizie. Zwykle z Pizą kojarzymy krzywą wieżę, choć nie zawsze wiemy, że krzywa wieża to po prostu dzwonnica pizańskiej katedry, która stoi tuż obok, piękna, dostojna katedra i stojące tuż obok cudowne baptysterium, miejsce udzielania Chrztu Świętego. Jednak nawet ci, którzy byli w Pizie, nie zawsze wiedzą, że kawałeczek dalej, dosłownie kilka kroków od tych pięknych, wspaniałych, znanych budowli, znajduje się tak zwane Camposanto, czyli Święte Pole, dokładnie cmentarz z ziemią przywiezioną z Palestyny. Dzisiaj nie jest traktowany jako cmentarz do grzebania, to jest bardziej historia tego miejsca. Cmentarz ten otaczają krużganki z niezwykłymi freskami poświęconymi tematyce życia i śmierci. I moi drodzy, jak tam chodziłem, a miałem to szczęście, Choć trzeba tam zapłacić bilet, no ale to czasami warto zapłacić i zobaczyć coś wyjątkowego. To się przyglądałem tym freskom i słuchajcie, jeden mi się podobał, czy tak zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Otóż jest tam taki człowiek, którego do nieba za ręce ciągnie anioł. Ale z drugiej strony za nogi tego delikwenta ciągnie w dół diabeł, żeby go porwać do piekła. I tak sobie, moi drodzy, myślę, ot ludzki los, nieustanny problem wyboru między dobrem i złem. Trudny problem. I aby w tym codziennym wybieraniu między dobrem a złem zwyciężać i stawać zawsze po stronie Boga, to po prostu, moi drodzy, potrzebujemy spowiedzi, która jest nie tylko odpuszczeniem grzechów, choć tak się nam często wydaje, że to odpuszczenie grzechów tylko, ale to jest przede wszystkim napełnienie łaską, aby umieć i chcieć po spowiedzi lepiej żyć. I teraz, moi drodzy, chyba problem, bo spowiedź dla wielu z nas jest niezwykle trudnym doświadczeniem. I nie jest to dziwne, bo w czasie spowiedzi mówi się o tym, co w nas najgorsze. I myślę, że dla wielu z nas tu w Kościele to jest problem. Dla mnie osobiście też. Nie chcę powiedzieć, że się nie lubię spowiadać, ale jest to doświadczenie bardzo, bardzo trudne. Ale chcę przypomnieć, co mówił święty Augustyn. Moi drodzy, za młodu to on tak grzeszył, że rzadko z nas ktoś tak grzeszy jak on. Potem się nawrócił, był wielkim biskupem, wspaniałym doktorem Kościoła i on mówił tak: początkiem czynów dobrych jest wyznanie złych. Aby stawać się lepszym, a nie gorszym, aby naprawiać swoje życie, trzeba się koniecznie spowiadać i to dobrze się spowiadać. I teraz pytanie, co to znaczy dobrze się spowiadać? Zaczynać przygotowanie do spowiedzi, czyli tak zwany rachunek sumienia, to pierwsza rzecz, od modlitwy do Ducha Świętego, o światło, o wzmocnienie daru mądrości. Dlaczego? Bo świat, w którym żyjemy i diabeł, który w tym świecie nieustannie krąży między nami i pewnie jest i tutaj z nami dzisiaj na tej mszy świętej. Chce nas nieustannie zwieść. Jak? Chce nam wytłumaczyć, że dzisiaj są inne czasy, że może 30 lat temu to był grzech, a teraz to już nie jest, bo się czasy zmieniły. I potem, moi drodzy, skutkiem tego zwodzenia jest to, że spowiedź nie jest odważnym wyznaniem wszystkich, nawet najbardziej wstydliwych grzechów, ale takim, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, swoistym PR-owym przedstawieniem siebie. No ja to co prawda zgrzeszyłem, ale taki najgorszy to znowu nie jestem. A tutaj, moi drodzy, po prostu najnormalniej w świecie potrzeba prawdy. Prawdy, która odważnie zastosowana po prostu nas wyzwala ze zła i grzechu.
Więc potrzeba nam światła od Boga. I tutaj mi się, moi drodzy, przypomina taka prosta historia. Pewien pustelnik, który, tak mu się wydawało, tak postąpił na drodze do doskonałości, że myślał, że nikt na świecie nie kocha bardziej Boga niż on. To Bóg odczytał to w jego sercu i powiedział mu któregoś dnia tak: idź na skraj wioski, tam znajdziesz mego wyznawcę, jego towarzystwo dobrze ci zrobi. Pustelnik odnalazł bez trudu owego chłopa i co zobaczył? Chłop wstał skoro świt, przeżegnał się wymawiając imię Boże, wziął pług i pracował cały dzień. Wieczorem, zmęczony okrutnie, coś zjadł, przeżegnał się i poszedł spać. I oczywiście, jak się domyślacie, pustelnik nie bardzo wiedział, czego on, święty mąż przecież jednak, ma się od tego, jak mówił kmiecia, nauczyć, który przecież tylko dwa razy na dzień i to krótko myśli o Panu Bogu. Bóg jednak nie bawił się w teoretyczne wyjaśnienia, lecz udzielił lekcji poglądowej. Kazał mu nalać pełną miskę mleka i obejść z nią całe miasto, nie wylewając ani kropli. Po wykonaniu zadania Bóg zapytał owego pustelnika: jak często myślałeś o mnie, obchodząc miasto z miską mleka? I wtedy pustelnik aż się trochę oburzył: no ani razu, a jak zresztą mogłem myśleć, skoro musiałem uważać na miskę z mlekiem? I wtedy Pan Bóg powiedział mu tak: widzisz, ta mała miseczka mleka zajęła całą twoją uwagę, także zapomniałeś o mnie całkowicie, a ten chłop musi się troszczyć o utrzymanie swojej rodziny, pracuje ciężko cały dzień, a mimo to dwa razy na dzień o mnie myśli. Moi drodzy, światło Boga jest nam naprawdę bardzo potrzebne, abyśmy spowiedzi nie wykorzystali do pokazywania, jacy jesteśmy cudowni i godni naśladowania. Bo nawet jeśli mamy tylko jeden grzech, to o jeden grzech za dużo. Co to znaczy? Ja to, moi drodzy, tłumaczę sobie i innym w taki bardzo prosty sposób, bo najlepsze są proste sposoby. Jak mnie ktoś raz kopnie, to przecież się nie cieszę, że mnie kopnął tylko raz. Tylko sobie myślę, o raz za dużo. I to jest klucz, żeby zrozumieć, co to znaczy, że każdy grzech to jest jeden za dużo. Warto, moi drodzy, po wezwaniu Bożej pomocy, światła Ducha Świętego, zrobić rachunek sumienia, czyli policzyć grzechy z książeczką koniecznie, a nie z głowy, bo ludzka pamięć jest ulotna. Może czasami nawet nie jest złym pomysłem, aby te swoje grzechy spisać na kartkę, zwłaszcza gdy długo się nie było u spowiedzi albo się grzechów po prostu nazbierało więcej, żeby niczego przy spowiedzi nie zapomnieć.
Zanim jednak odważnie wyznamy grzechy u kratek konfesjonału, bo tu naprawdę trzeba dużo odwagi, to trzeba za grzechy żałować i postanowić poprawę. I powiem tak, czym lepsze jest postanowienie poprawy, czyli im lepiej przemyślimy, co możemy poprawić i jak możemy to zrobić, to tym lepszy jest żal za grzechy. Bo czasami, moi drodzy, wydaje się nam, że żal za grzechy to jedynie bicie się w piersi i powtarzanie moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. A to jest tylko objaw zewnętrzny żalu. Ktoś powiedział, że Boga nie dziwią nasze grzechy, ale jest ciekawy, co my z nimi zrobimy. Czasami w tym kontekście mówi się o mądrości upadku. To oczywiście przenośnia, ale upadek pozwala nam poznać samych siebie jeszcze lepiej i wiedzieć na przyszłość, czego nam nie wolno robić, aby nie popaść w grzech. Bo moi drodzy, czy o tym wiemy, czy nie wiemy, to do bardzo wielu grzechów prowadzi jakaś ścieżka. I jak na nią wkroczymy, to najczęściej zgrzeszymy. Na przykład dla wielu upicie się alkoholem równa się kłótni ze współmałżonkiem. Jeśli więc mam uniknąć grzechu kłótni, która jest, jak często mówią wyznający ten grzech, o nic, o pierdoły, to nie mogę pozwolić sobie na nadużycie alkoholu, choć przecież powszechnie wiadomo, że alkohol jest dla ludzi, ale trzeba to koniecznie podkreślić dla tych, którzy potrafią w odpowiednim momencie powiedzieć stop. I teraz, moi drodzy, jak już się dobrze i odważnie wyspowiadamy, to po dobrej i odważnej spowiedzi, najlepiej jak najczęstszej. Co to znaczy? Bo, moi drodzy, często mam takie wrażenie, że wielu ludzi mówi przykazanie kościelne lekko je cenzurując, bo tam jest przynajmniej raz w roku. A niektórzy mówią raz w roku. A to przynajmniej to jest klucz. Jak będzie mniej niż raz w roku, to to już jest w ogóle kicha. Ale to jeden raz to trochę za mało. Więc po takiej dobrej spowiedzi, jak najczęstszej, najlepiej warto przyłożyć się do zadośćuczynienia. Warto pamiętać, że zadana pokuta to tylko część zadośćuczynienia. Odwołanie kłamstwa, oddanie ukradzionej rzeczy, jeśli jest to możliwe, przeproszenie za złe słowa, za obmowę, oszczerstwo i inne tego typu zachowanie jest naprawieniem zła grzechu, bo zadośćuczynienie to właśnie naprawienie tego, co można naprawić. Moi drodzy, teraz chcę przywołać takiego świętego, który był bardzo, bardzo radosny i uśmiechnięty. Ja bym nawet powiedział, że był jednym, a może najbardziej jajcarskim ze świętych. Otóż kiedyś przyszła do niego do spowiedzi, i to chyba ona potem o tym mówiła, hrabina. Była z niej niepoprawna plotkara, a mielenie językiem o innych, na innych stało się niemal sensem jej życia. Więc święty Filip za pokutę polecił ponoć hrabinie, aby rozrzuciła worek piór na wietrze.
Gdy hrabina ponownie przyszła do spowiedzi i wyznała znów ten sam grzech, tym razem święty Filip polecił jej pozbierać rozsypane pióra. Toż to dopiero była pokuta. Moi drodzy, zapewne otrzymanie takiej pokuty niejednego by otrzeźwiło. Mnie na pewno, ja się przyznam, to by mnie otrzeźwiło. Człowiek wtedy widzi, jak bardzo głupio robi, kiedy grzeszy. I byłoby mniej zła na świecie na pewno. Ale jeśli nawet, moi drodzy spowiednicy, nie zadają dzisiaj takich pokut, to samemu można bardziej przyłożyć się do naprawienia tego, co przez grzech popsuliśmy. Wtedy zostanie nam mniej do odpokutowania w czyśćcu, bo grzechy dobrze i odważnie wyznane są odpuszczone, ale odpokutowanie, czyli naprawienie zła, musi się dokonać i nie może być traktowane pół żartem, pół serio. I przypomina mi się, moi drodzy, tutaj scena z filmu u Pana Boga w ogródku, zdaje się. Potem było jeszcze za piecem, za miedzą. Ksiądz rozdaje swoim penitentom, czyli tym, którzy się spowiadają, tak zwane, on mówi pagiery, czyli pagery. To takie urządzonka, które były przed telefonami komórkowymi i one miały za zadanie jakby przywoływanie. Nie? Ktoś stawiał wiadomość na pagera i szedł i dzwonił. I ksiądz stosuje to po co? By przypomnieć swoim penitentom o konieczności odbycia rozłożonej w czasie pokuty. Jest tam taka scena, kiedy komendant policji po takim przypomnieniu woła: o, wjechał ja w pole rażenia. Zatrzymuje się chyba pod krzyżem, wyskakuje z samochodu, wybiera numer już na komórce, numer proboszcza i na tak zwaną sekretarkę nagrywa super szybko odmówiony Ojcze Nasz. I komentarz proboszcza jest tutaj niesamowity, dziwne, jak wysłuchał tego nagrania. Jak ludzie grzeszą, to powoli, rozsmakowują się w grzechu, a jak odmawiają pokutę, to szybko i po łebkach. Moi drodzy, powiem w dziesiątkę. To jest ważny argument i choć to była komedia, to ona nam podpowiada, że pewne rzeczy są czasami źle poukładane. Obyśmy nigdy tak nie pokutowali, bo pokuta, w której nie widać miłości do Boga i skrzywdzonego człowieka, nie jest już pokutą, a tak dokładnie kolejnym grzechem. Bo obraża tak zwaną przyzwoitość, a przyzwoitość według słownika to zachowanie się jak należy. Moi drodzy, przywołuję dzisiaj świętego Dyzmę, stawiam go przed nami, bo to jest ktoś, kto swoją postawą u kresu życia przypomina, że Bóg przyjmie każdego z nas pod warunkiem, że okażemy skruchę. Prorok Ezechiel napisze w swojej księdze, natchniony Duchem Świętym: Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale by się nawrócił i miał życie.
Myślę, moi drodzy, że gdy zdarzy nam się zwątpić w to, to dobrze jest sobie przypomnieć opowieść Jezusa o synu marnotrawnym. Pamiętacie pewnie. Był tam młodszy syn, który powiedział ojcu: daj, co do mnie należy. Ani jeszcze nie zapracował, ani się nie natrudził, a już daj, nie? No, to często u dzieci tak bywa. I teraz co? Zabrał, co niby do niego należy, prawnie. No to tylko prawnie. Pojechał w dalekie strony i przehuśtał to wszystko na lewo i na prawo i nagle się okazało, że już nic nie ma i trzeba się nająć do pracy. A tam mu dali bardzo przygnębiające zajęcie, bo gdy my tego nie rozumiemy, bo pasienie świń wydaje nam się, no może te świnie takie sobie, ale dla Żyda pasienie świni to jest jechanie nosem po ziemi. To jest takie upokorzenie, jakiego nie ma więcej innego. No i ten młody człowiek sobie myśli, co ja tu głupi robię? Pójdę do ojca, przeproszę go i będę jego sługą i będzie mi lepiej. No i idzie. I tam jest, moi drodzy, w tym momencie najważniejszy moment tej opowieści. Kiedy był jeszcze daleko, ojciec go zauważył, wybiegł naprzeciw, rzucił mu się na szyję, potem dał mu nową szatę, sandały na nogi i pierścień na palec. Proszę zobaczyć, kiedy był jeszcze daleko, ojciec musiał tęsknić za nim. Musiał go wyczekiwać, aż wróci. I tak jest właśnie, moi drodzy, w konfesjonale. Bóg nas wyczekuje. Jak się nam zdarzy zgrzeszyć, to nas ciągle kocha. Ale jak mawiał święty Augustyn, nie zbawi nas bez nas. Jeśli my się nie zdecydujemy na spowiedź, to być może On nam podpowie przez babcię, ciocię, przez kogoś znajomego, przez kogoś, komu na nas zależy, czemu się nie wyspowiadasz? Ale przecież nigdy nam na głowę konfesjonału nie spuści razem z księdzem. Dlatego, moi drodzy, pamiętajmy, Bóg kocha każdego z nas i naprawdę Mu na nas zależy. Ale to my musimy chcieć do Niego wrócić wtedy, kiedy od Niego przez grzech odchodzimy.